Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie. Ja już na start muszę wam pokazać coś. Tadam, tadam, elektryczne Porsche. Porsche Taycan, zobaczcie, jak on świetnie wygląda. Wygląda pięknie, a najpiękniej, że elektryczne. No nie?
No w końcu elektryk.
Podoba ci się? I też widzę, jest minimalizm zachowany. Generalnie przyznam się szczerze, że widzę po raz pierwszy, ale jest bardzo minimalistycznie w środku. Przez co przypomina Teslę. Dbamy, dbamy, pieścimy, pieścimy. Teslunie lśnią w Tesla dla Ciebie. Grama kurzu nie znajdziecie. <laughs> Zobaczcie, jakie piękne. No piękne. Uwielbiam te samochody. Lubicie Teslę w ogóle? Albo mieliście w ogóle kiedyś styczność, jeżeli lubicie bądź nie lubicie, jeżeli wysnuwacie opinię. A jeżeli nie, to zapraszamy do Tesla dla Ciebie. Możecie sobie wsiąść do modelu 3 aktualnie, ale będą też pozostałe modele. Możecie sobie obejrzeć, pogrzebać, przejechać się. Możecie z Danielem.
Ze mną.
Jak najbardziej. Mamy klimat świąteczny jeszcze, więc jeszcze przed świętami, jeżeli wpadniecie, to również będą święta z Teslą. <laughs> W prezencie przy okazji. Powiem Wam szczerze, że Porsche zrobiło wrażenie. Jak najbardziej. No ale co prawda ta technologia to i tak nie jest to, co w Tesli, więc dla mnie w dalszym ciągu Tesla wygrywa. Chociaż jest bardzo ładne na zewnątrz i wewnątrz i warto zawiesić oko, tym bardziej, że jeszcze wcześniej nigdy nie widziałam. Tym bardziej było bardzo miło, że mogliśmy zobaczyć i że mogliśmy chociaż jakiś tam króciutki materiał nagrać. My dzisiaj jesteśmy cały dzień w showroomie z Danielem. Opowiadamy o tych cudeńkach, więc jeżeli macie ochotę spotkać się, zobaczyć samochód, poznać technologię, dotknąć, poczuć, to zapraszamy. Centrum Praskie Koneser w Warszawie. Niezmiennie. Zobaczcie, jakie na przykład mikołajkowe stwory nam tutaj towarzyszą. <laughs> One to są takie urocze.
Że ja się rozpłyłam i śmieję za każdym razem, jak na nie spojrzę. Bardzo lubię to miejsce. Cieszę się, że mogę opowiadać tutaj o Teslach, że mogę przekazywać wiedzę zdobytą przede wszystkim z 3 lat doświadczenia z tymi samochodami, konkretnie z modelem S i też z modelem X, ale na przykład teraz aktualnie mamy na tydzień model 3, także też mimo, że już jeździliśmy, to poznajemy tak bardziej w takim codziennym użytkowaniu. Przyjechaliśmy z Poznania nim do Warszawy, jeździmy teraz po Warszawie, jeszcze będziemy jeździć, także też jakąś wiedzę na ten temat z praktyki posiądziemy i też Daniel na ten temat nagrywa filmy, także koniecznie sprawdźcie, możecie wejść na jego kanał, już jest pierwszy film z modelu 3 i jeszcze będą się pojawiać również systematycznie kolejne, także w jego imieniu zapraszam, zaglądajcie. Zobaczcie, jak tutaj mróweczka pracuje, właśnie montuje film. Oczywiście o czym? Oczywiście o Tesli, no bo o czym by mógł nagrać Daniel Grzyb? <laughs> Jak nie o Tesli. No chyba, że na niecodziennych, ale nie. Tesla. A ja Wam jeszcze powiem, jesteśmy w showroomie Tesla dla Ciebie, ale no nie ograniczajmy się, że tylko dla Ciebie. Dla Ciebie i dla Twojego dziecka. <laughs> Dzieci są zachwycone. Może choinkę? Może na urodziny? Może bez okazji? Też można sprawić taki prezent swojemu dziecku. Wyjechaliśmy już z showroomu, chociaż zamknięcie jest o 19 tam, to jest godzina dochodzi 21. <laughs> To znaczy, kochać to miejsce, nie? I zobaczcie, jedziemy sobie trójeczką, tak jak mówiłam wcześniej, testujemy sobie teraz po mieście, takie normalne użytkowanie. I jest naprawdę spoko. I też, jeżeli chodzi o miasto, jest fajna, bo jest taka mniejsza, poręczniejsza i łatwiej jest znaleźć miejsce parkingowe, mimo wszystko jest jednak trochę mniejszym samochodem niż na przykład S-ka, którą jeździliśmy, czy tam X.
Ja dzisiaj dodałem film w końcu po 10 dniach. Tak jak ja zawsze dodawałem filmy, a Damaris nie dodawała, dodawała rzadko, to ja miałem swój rekord 10 albo nawet 11 dni, gdzie nie dodawałem filmu i dzisiaj dodałem. I możecie go sobie obejrzeć. Się cieszę, bo przerwa dała taką moc YouTube'owi i tam zaledwie 2 godziny 2000 wyświetleń, co jest dobrym wynikiem. Więc zobaczcie, może warto.
Będzie więcej, prawda?
Prawda.
A kogo my tu mamy?
You know.
Gdzie pan jedzie, panie?
Z każdej strony kamery.
<laughs> Pa! Zostali w tyle, nie ma to jak Tesla. <laughs> I zobaczcie, jaka tutaj śliczna sobie stoi.
Schowaj, schowaj.
Czyżby bliźniaczka? Zobaczcie tu. Teraz pojedziemy. Ale superowe. Superowo to wygląda.
Oświetlenie, że nawet twoja twarz jest ładnie widoczna.
Twoja twarz brzmi znajomo.
O.
Hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow
Czas na kolację. Nasza ulubiona restauracja czynna 24H przy Pałacu Kultury. Bo po prostu godziny pracy mamy super. <laughs> Jeszcze byliśmy w jednym miejscu, zrobiła się, nie wiem, czy 22 czy 23. Ja już nie ogarniam. A jutro do showroomu też idziemy. No, ale to się tak dzieje cały czas, po prostu na pełnych obrotach. A zjeść trzeba, a my dzisiaj praktycznie na dwóch kanapkach, jabłku i gruszce jesteśmy. Zobaczcie, jak Adaś ma kółko przystrojone. Świąteczna wersja. <laughs>
Jingle bells.
Ale fajnie to wygląda.
A zaraz jeszcze kupiłem sobie lasery do kółka.
O!
Okay. Teraz sobie tak składasz. I tutaj.
Aha.
Teraz ich tak dobrze nie widać, ale jak jest ciemno, to je lepiej widać.
Aha, faktycznie.
Widzisz, takie są.
No.
Tutaj mam jeszcze światełko.
Super.
Widoczność przede wszystkim.
No jasne. Na kasku widziałam, że sobie też zamontowałeś nowe, nie?
Tak, no.
Dziękuję.
<laughs> Żeby było bliżej. Ostatnio się nie żegnałam w vlogmasach, więc dzisiaj to uczynię. Dzięki Wam serdecznie za dzisiejszego vlogmasa, za to, że oglądaliście. Jeżeli film Wam się podobał, to dajcie znać, dajcie lajka, będzie mi bardzo miło. A jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie kanał. Tak, coś jeszcze mówi na zakończenie takich filmów?
No nie wiem, ty powinnaś wiedzieć, to ty jesteś youtuberką.
Okej, to do jutra! <laughs> Pa!